Jeżeli widzieliście Fight Club Davida Finchera według powieści Chucka Palahniuka, czy drugi odcinek pierwszego sezonu Black Mirror Charlie'ego Brookera fifteen million Merits, albo wreszcie Lobstera Yorgosa Lanthimosa, to teraz wyobraźcie sobie połączenie tych trzech produkcji. Ciężko, prawda? To to dobra wiadomość, już nie musimy, ponieważ na Netflixa wjechał właśnie południowo-koreański serial pod tytułem Squid Games, który natychmiast przykuł moją uwagę niesamowitymi barwami, kinematografią i w ogóle tym, jaka jest jego tematyka. Mianowicie, jak w wypadku wielu filmów dystopijnych czy seriali dystopijnych, mamy oto do czynienia z odpowiedzią na pytanie, co by było gdyby? Co by było gdyby zaproponować biednym ludziom tonącym w długach, że będą uczestniczyć w bardzo prostej serii sześciu gier, w wyniku której będą mogli wygrać Big Cash Prize, Go- morze gotówki, które rozwiąże absolutnie wszystkie ich problemy. I nasz główny bohater razem z kilkoma setkami innych ludzi decyduje się właśnie na coś takiego i w procesie demokratycznym podpisuje cyregraf, zrzekając się kontroli nad własnym ciałem. Bo to właśnie jest tematem wielu dystopii. Nie to, że jest pustynia nuklearna, jest czarno i ponuro, tylko to, że jest jakiś system nadzoru i kontroli, który rozporządza naszymi ciałami, co w filozofii nazywa się biopolityką, czyli dosłownie właśnie zarządzaniem kapitałem ludzkim. I ten kapitał ludzki jest tutaj o wiele ważniejszy niż kapitał, który jest przedmiotem samych rozgrywek i głównej wygranej. Szybko się okazuje, że e, tak naprawdę są to nie gry dziecięce, tylko walka na śmierć i życie, ale to właśnie, że skonfrontowane tutaj są gry znane z piaskownicy, z czasu, który jest bezpieczny, który jest właśnie kojarzony z radosnymi chmurkami, słoneczkiem, trawką i dziecięcą beztroską, nagle to wszystko jest wrzucone w realia krwawej łaźni, której przyglądają się bonzowie w drogich garniakach popijający koniak, zagryzający go kawiorem, nawiasem mówiąc fatalne połączenie, i obstawiający na tych krwawych walkach ludzi ze sobą takie same pieniądze, jak nasz bohater obstawia na wyścigach konnych, od których zaczyna się cały serial. Wspomniałem wam na początku i o Lobsterze, i o Fight Clubie, dlatego że ten serial ma jeszcze jedną charakterystyczną cechę, mianowicie tę warstwę wizualną, która kojarzy się już nie tyle z nurtem dystopii, co realizmu fantastycznego, czyli takiego bardzo dziwnego imaginarium, które łączy pozorne techniki realistyczne z fantastyką, którą kojarzymy chociażby i z Płócien Zdzisława Beksińskiego. Więc ta paleta kolorystyczna, która tutaj jest wykorzystana, absurdalna i dziwaczne pomysły scenograficzne, wbrew pozorom mają głęboki sens. Jakkolwiek na początku bawią, jak każda groteska, to potem zaczynają wywoływać grozę. Grozę, którą uświadamia sobie nasz bohater, przechodzący niesamowitą drogę, poczynając od, no cóż, uzależnionego od hazardu utracjusza, a skończywszy na człowieku, który uświadomił sobie nie tylko piekło własnej egzystencji, ale i piekło w ogóle ludzkiej egzystencji w czasach, w których pieniądze, konkurencja i walczenie ze sobą liczą się o wiele bardziej, aniżeli pomoc drugiemu człowiekowi. Czyli coś, na, na czym serial usiłuje zbudować kodę na samym końcu, bez spoilerów oczywiście. No, nie mam słów, powiem wam, jak bardzo podobało mi się Squid Games i jak bardzo warto zwrócić na ten serial uwagę, zwłaszcza w czasie gorącym, kiedy wychodzi dużo interesujących produkcji, poczynając od świetnego trzeciego sezonu Sex Education, a kończąc na kolejnym sezonie La Casa de Papel. Myślę, że Squid Games wszystkich tych, którzy cenią sobie nie tylko dystopię w postaci, no nie wiem, Igrzysk Śmierci, czy Maze Runnera, czy Divergent i tego typu produkcji bardziej kierowanych do młodzieży, ale także te odważniejsze i poważniejsze seriale, chociażby jak Westworld, czy wspomniany film Fight Club, względnie właśnie niektóre produkcje Lanthimosa. O, myślę, że dla kogoś takiego ten serial jest wręcz dedykowany. Bardzo serdecznie zatem polecam Squid Games na Netflixie, zwróćcie na to uwagę i dajcie temu szansę. Ja się z wami żegnam i do następnego.